Witam na kanale Wiadomości. Ja jestem Piotr i codziennie będę przedstawiał Wam najważniejsze informacje z kraju i ze świata, więc jeśli chcecie być na bieżąco i doceniacie naszą pracę, to zachęcam do polubienia tego materiału oraz subskrypcji kanału Wiadomości, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie m.in. Putin się zgodził, podał datę końca wojny, rośnie zagrożenie w Polsce, służby w gotowości. Czy Trump opuści NATO? Jest odpowiedź z USA. Komisja Europejska zaakceptowała propozycję nałożenia ceł na wybrane produkty rolne z Rosji i Białorusi, a także na niektóre nawozy azotowe. Teraz wniosek Komisji Europejskiej podlega rozpatrzeniu przez Parlament Europejski i musi zostać zatwierdzony przez państwa członkowskie większością kwalifikowaną, co w praktyce oznacza to, że wyższe cła muszą uzyskać poparcie co najmniej 15 z 27 krajów Unii Europejskiej, reprezentujących 60% ludności wspólnoty. Decyzja ta nie wymaga jednomyślności, więc żadne pojedyncze państwo nie może jej zablokować. Cła zostały starannie skalibrowane, aby służyć wielu celom. Chcemy jeszcze bardziej osłabić rosyjską gospodarkę wojenną, jednocześnie zmniejszając zależność Unii Europejskiej, wspierając nasz przemysł i zachowując globalne bezpieczeństwo żywnościowe, przekazał komisarz Unii Europejskiej do spraw handlu Maroš Šefčovič. Decyzję skomentowała też Polska Grupa Azoty. Kwestia nałożenia ceł na nawozy ze wschodu jest od wielu miesięcy konsekwentnie podnoszona przez krajową administrację. Jako Grupa Azoty również prowadzimy działania, których celem jest zwrócenie uwagi na problem importu i jego skutków dla europejskiej branży nawozowej, w tym dla krajowych rolników, którym chcemy dostarczać najwyższej jakości produkty w konkurencyjnej cenie, czytamy w oświadczeniu polskiej spółki. Do działań przeciwko rosyjskiej agresji wezwała też szefowa unijnej dyplomacji Kaja Kallas.
Together, we are strengthening our situational awareness, preparedness and resilience.
Wspólnie wzmacniamy naszą świadomość sytuacyjną, gotowość i odporność.
Failure to act now risks further aggression, not just from Russia, but also from others.
Brak działania teraz grozi dalszą agresją, nie tylko ze strony Rosji, ale także innych państw.
Now, raising the costs for those behind these attacks is essential.
Niezbędne jest podniesienie kosztów dla tych, którzy stoją za tymi atakami. Musi to również obejmować silniejsze sankcje wobec rosyjskiej floty cienia.
This must also include stronger sanctions against Russia's shadow fleet.
Pozostając przy kwestii wojny, to bardzo mocną tezę wytoczył sam Władimir Putin, który w jednym z wywiadów stwierdził, że wojna skończy się za 1,5-2 miesiące, w momencie gdy, jak stwierdził, zabraknie pieniędzy sponsorów i amunicji.
Если есть желание, можно закрыть любой вопрос юридического характера.
Jeśli jest taka wola, każdą kwestię prawną można zamknąć. Jak dotąd nie widzimy takiej chęci.
Пока мы такого желания просто не видим.
Myślę, że jego sponsorzy mogą nie istnieć, nie przetrwają miesiąca, jeśli skończą się pieniądze i w szerokim zakresie amunicja.
Я думаю, что спонсоры Запада, они же не могут существовать, ни месяц не просуществуют, если прекратятся деньги.
Wszystko skończy się za 1,5 lub 2 miesiące.
И в широком смысле этого патрона. Все закончится через месяц, полтора-два.
Według narracji Putina wojna mogła się już dawno zakończyć, jednak wojska Ukrainy za wszelką cenę chciały odzyskać wschodnie terytoria.
Это, собственно, у нас начались сразу же после начала СВО.
Właściwie rozpoczęliśmy negocjacje natychmiast po rozpoczęciu konfliktu, ale początkowo powiedzieliśmy ukraińskim przywódcom, że ludzie w Donieckiej Republice Ludowej i Ługańskiej Republice Ludowej nie chcą być częścią konfliktu i wszystko się zakończy.
Изначально мы сказали украинскому руководству тогда, что люди в ЛНР и в ДНР не хотят быть составляющей. Уходите оттуда, и все, на этом все закончится. Никаких боевых действий, никакой войны.
Żadnych działań wojennych, żadnej wojny. Będziemy walczyć, ale mimo to zgodzili się na negocjacje natychmiast pod koniec lutego.
Воевать, но, тем не менее, на переговоры фактически согласились. Это было еще в конце февраля.
W dalszej części rozmowy Putin stwierdził, że wynik ewentualnych negocjacji powinien zagwarantować bezpieczeństwo zarówno Ukrainy, jak i Rosji w długiej perspektywie.
Вопрос в окончательном подписании документов.
Kwestia ostatecznego podpisania dokumentów jest bardzo poważną kwestią, która powinna zagwarantować bezpieczeństwo zarówno Ukrainy, nawiasem mówiąc, jak i Rosji w poważnej, długoterminowej, historycznej perspektywie.
Это очень серьезный вопрос, который должен гарантировать безопасность и Украины, кстати говоря, и России. Серьезную длительную историческую перспективу.
Nie może tu być ani jednego poślizgu, ani jednej nierówności, wszystko musi być dopracowane.
Здесь не может быть ни одного промаха, ни одной шероховатости. Все должно быть отточено. Но в соответствии с Конституцией Украины, президент Украины
Ale zgodnie z konstytucją Ukrainy, prezydent Ukrainy, nawet w stanie wojennym, nie ma prawa rozszerzać swoich uprawnień.
даже в условиях военного положения, не имеет права на продление своих полномочий.
Tylko organy przedstawicielskie, tylko Rada Ukrainy, czyli parlament kraju, ma prawo do rozszerzenia swoich uprawnień, a prezydent ma tylko 5-letnią kadencję.
А продление полномочий имеет право только представительная власть, только Рада, только парламент страны.
To wszystko, nic więcej.
А у президента только 5 лет срок.
Dalej jego uprawnienia są przekazywane.
Все, больше ничего. Дальше его полномочия передаются.
Na publikację rozmowy z Putinem szybko odpowiedział ukraiński prezydent, który stwierdził, że słowa rosyjskiego przywódcy są oznaką strachu przed negocjacjami. Dziś Putin po raz kolejny potwierdził, że boi się negocjacji, boi się silnych liderów i robi wszystko, aby przedłużyć wojnę. Każdy jego ruch i wszystkie jego cyniczne sztuczki mają na celu uczynienie wojny niekończącą się. Teraz istnieje szansa na osiągnięcie prawdziwego pokoju, ale to Putin robi wszystko, co w jego mocy, aby albo kontynuować zabójstwa na dużą skalę, albo zapewnić sobie przerwę, aby kontynuować ataki hybrydowe, przygotowując się jednocześnie do nowej pełnoskalowej inwazji, napisał Zełenski, po czym zaapelował do zachodnich przywódców o jedność w walce z Rosją. Światowi liderzy powinni wziąć pod uwagę błędy z poprzednich lat, a także błędy tych liderów, których już nie ma na scenie. Putin ma znaczące możliwości, by zakłócić globalną stabilność, ale jest zbyt małoduszny, by wytrzymać realną presję ze strony silnych liderów. Dlatego musimy działać zdecydowanie i jednomyślnie. Wszyscy, którzy mają odwagę wierzyć w pokój i przybliżać go siłą, napisał ukraiński prezydent. Pozostając przy Putinie, to ten odwiedził Centrum Badawczo-Produkcyjne w Samarze, by przyjrzeć się procesowi opracowywania, montażu i testowania dronów, po czym stwierdził, że do 2030 roku Rosja musi stać się jednym ze światowych liderów technologicznych w dziedzinie dronów, zapewniając, że Moskwa zbuduje potężny przemysł, infrastrukturę i system usług dla dronów na krajowej platformie.
Наша с вами цель гораздо шире. К 2030 году Россия должна войти в число глобальных технологических лидеров в сфере беспилотных авиационных систем.
Nasz cel jest znacznie szerszy. Do 2030 roku Rosja powinna stać się jednym ze światowych liderów technologicznych w dziedzinie bezzałogowych systemów powietrznych.
Для этого на отечественной технологические и производственной платформе, как внутри страны, так и за ее пределами, предстоит создать мощную индустрию, инфраструктуру и систему сервиса беспилотников.
Aby to osiągnąć, konieczne będzie stworzenie potężnego przemysłu, infrastruktury i systemu obsługi dronów na krajowej platformie technologicznej i produkcyjnej, zarówno w kraju, jak i poza nim.
Это Сфера призвана стать одной из ключевых в технологическом развитии России.
Sfera ta ma stać się jedną z kluczowych w rozwoju technologicznym Rosji. Mamy niezbędne zasoby, aby rozwiązać te zadania, a co najważniejsze, kolosalny potencjał naszych naukowców, projektantów, inżynierów, pracowników i przedsiębiorców technologicznych.
Для решения этих задач у нас есть необходимые ресурсы. И главное, колоссальный потенциал наших ученых, конструкторов, инженеров, рабочих, технологических предпринимателей.
Ciekawą tezę na temat Putina przedstawił też były głównodowodzący ukraińskiej armii, a obecnie ambasador Ukrainy w Wielkiej Brytanii Walerij Załużny, który stwierdził, że Putin skończy jak Hitler, gdyż według niego agresja na Ukrainę łudząco przypomina atak III Rzeszy na Związek Radziecki z 1941 roku. To, czego dyktatorskie reżimy z pewnością nie mogą zrobić, to uniknąć fatalnych błędów. Tam, gdzie o wszystkim decyduje jedna osoba, nie ma miejsca na inne opinie. Dlatego dla Hitlera decyzja o ataku na ZSRR okazała się fatalna w skutkach. Decyzja Putina o ataku na Ukrainę w 2022 roku również taka się okaże dzięki naszym niesamowitym wysiłkom, wskazał Załużny. Według Załużnego wojna na Ukrainie wciąż daleka jest od zakończenia, więc wezwał on cały demokratyczny świat do zjednoczenia sił w walce z, jak stwierdził, dyktatorem kanibalem. Co więcej, Załużny uważa, że nie ma powodów do obaw przed czerwonymi liniami Putina oraz podkreśla, że Ukraina musi opracować nową strategię. W wojnie z tym dyktatorem musimy nie tylko przetrwać, ale także obrać nową strategię, której celem będzie przejęcie kontroli nad sytuacją na polu bitwy, ale także stworzenie systemu odporności kraju i przejście na nowe rozwiązania technologiczne. Ta wojna jest już inna, dlatego nie tylko opór, ale zdecydowana i szybka reakcja na nowe wyzwania będzie kluczem do naszego zwycięstwa, stwierdził ukraiński dyplomata. Nowa rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt wzięła udział w pierwszej po zmianie amerykańskiej administracji konferencji prasowej, gdzie odpowiedziała na kilka ciekawych pytań i przytoczyła kilka ciekawych kwestii, które to omówimy w tym odcinku. Zacznijmy od kwestii NATO, ponieważ rzeczniczka odpowiedziała na pytanie, czy Donald Trump będzie nadal tak samo zaangażowany w sojusz, jak to miało miejsce podczas pierwszej jego kadencji, czy też porzuci Pakt Północnoatlantycki, co niewątpliwie byłoby fatalną wiadomością, m.in. dla Polski.
As long as NATO pays their fair share, President Trump has called on NATO allies to increase their defense spending to 5%.
Dopóki NATO płaci swoją sprawiedliwą część, a prezydent Trump wezwał sojuszników NATO do zwiększenia wydatków na obronę do 5%.
You actually saw the head of NATO at Davos last week on Bloomberg Television saying that President Trump is right, and if Europe wants to keep itself safe, they should increase their defense spending.
W zeszłym tygodniu szef NATO w Davos w Bloomberg powiedział, że prezydent Trump ma rację i jeśli Europa chce zapewnić sobie bezpieczeństwo, powinna zwiększyć wydatki na obronę.
I would just add that there was no greater ally to our European allies than President Trump in his first term.
Dodam tylko, że nie było większego sojusznika dla naszych europejskich sojuszników niż prezydent Trump podczas swojej pierwszej kadencji. Świat dla wszystkich narodów w Europie i oczywiście tutaj, w kraju, był znacznie bezpieczniejszy dzięki dyplomatycznemu podejściu prezydenta Trumpa do pokoju poprzez siłę.
The world for all nations in Europe, and of course here at home, is much safer because of President Trump's peace through strength diplomatic approach.
Jeśli chodzi o obronę samych Stanów Zjednoczonych, to rzeczniczka odpowiedziała też na pytanie dotyczące żelaznej kopuły.
The executive order directed the implementation of the Iron Dome.
Rozporządzenie wykonawcze nakazywało wdrożenie żelaznej kopuły, jak już wspomniałeś, nakazano również przeprowadzenie badań i analiz, aby zobaczyć, w jaki sposób Stany Zjednoczone mogą to zrobić, zwłaszcza Departament Obrony.
It also, as you said, had a directed research and study to see how the United States can do this, particularly the Department of Defense.
Co ciekawe, rzeczniczka wypowiedziała się też na temat tajemniczych dronów, które nawiedzały mieszkańców m.in. New Jersey.
Bezpośrednio od prezydenta Trumpa aktualizacja dotycząca dronów z New Jersey. Po przeprowadzeniu badań i analiz drony, które latały nad New Jersey w dużych ilościach, zostały dopuszczone przez FAA do lotów w celach badawczych i z różnych innych powodów. Wiele z tych dronów należało również do hobbystów, osób rekreacyjnych i prywatnych, które lubią latać dronami. Z czasem sytuacja pogorszyła się z powodu ciekawości. To nie był wróg. Pozostając przy amerykańskiej administracji, to szokujące informacje podają tamtejsze media, które informują, że w pobliżu Waszyngtonu zatrzymano mężczyznę planującego zamach na spikera Izby Reprezentantów Mike'a Johnsona, szefa Pentagonu Pete'a Hegsetha oraz sekretarza skarbu Scotta Bessenta, czyli jeden z najważniejszych osób w państwie. Ryan English zgłosił się na policję Kapitolu, przyznając, że miał przy sobie noże i dwa koktajle Mołotowa wykonane z 50 ml butelek Absolut Vodka, wypchanych ściereczkami nasączonymi środkiem do dezynfekcji rąk, czytamy na łamach Politico. Zamiary zamachowca potwierdziła dalej policja, która twierdzi, że English wskazał, że zamierzał zaatakować właśnie Bessenta i Hegsetha. Dalej czytamy, że powiedział on władzom, że opuścił swój dom w Massachusetts w niedzielę, zamierzając zaatakować Johnsona i Hegsetha, ale dowiedział się, że głosowanie nad zatwierdzeniem Bessenta zaplanowano na poniedziałek. Po przybyciu na Kapitol English zdał sobie sprawę, że jest mało prawdopodobne, aby był w stanie zbliżyć się do Bessenta, biorąc pod uwagę istniejące zabezpieczenia, i powiedział, że rozważał podjęcie kroków, które mogą być równoznaczne z samobójstwem przez policjanta, zgodnie z aktami sądowymi, czytamy dalej w Politico. Wracając jeszcze na chwilę do prezydenta Zełenskiego, to ten mocno spiął się już po raz kolejny ze słowackim premierem Robertem Fico, po tym jak ten drugi stwierdził, że przywódca Ukrainy działa na niekorzyść Słowacji.
Poprvé, a prosím, myslím to smrteľne vážne, čo teraz poviem, mimoriadne negatívne prijali ukrajinský útok na infraštruktúru Turk Stream.
Jestem śmiertelnie poważny w tym, co zamierzam powiedzieć. Ukraiński atak na infrastrukturę Turk Stream został negatywnie odebrany. Niewiele mówi się o tym w mediach, ale faktem jest, że ukraińska armia zaatakowała infrastrukturę, która stanowi początek Turk Stream na terytorium Federacji Rosyjskiej.
Málo sa o tom v médiách hovorí, ale je fakt, že ukrajinská armáda zaútočila na územie Ruskej federácie, na infraštruktúru, ktorá tvorí začiatok Turk Stream.
Mamy jednak kontakt z Gazpromem na dostawy gazu, a Gazprom zapisał w tym kontrakcie, że musi dostarczyć go nam na Słowację w dowolny sposób.
My však máme zmluvy s Gazpromom, ktorý nám má doručiť nejaký objem plynu a Gazprom v tej zmluve má napísané, že on akým spôsobom nám to musí na Slovensko doručiť. No len ako ho má doručiť, keď tá kapacita toho Turk Streamu je obsadená, keď Ukrajina povedala, že žiadny plyn cez územie Ukrajiny nebude posúvať ďalej.
Ale jak mogę dostarczać, skoro przepustowość Turk Stream jest zajęta? Ukraina oświadczyła, że nie będzie przesyłać gazu przez jej terytorium. Utrzymanie zdolności przesyłowych przez Ukrainę jest dla nas niezwykle ważne.
Pre nás je životne dôležité zachovať prepravnú kapacitu cez Ukrajinu.
Nadal nalegam, że jeśli prezydent Zełenski nie wznowi tranzytu ropy przez Ukrainę, niezależnie od tego, czy jest to ropa słowacka, czy jakakolwiek inna, i nie zezwoli na tranzyt ropy przez terytorium Republiki Słowackiej, zastosuje zasadę wzajemności i zagłosuje w Radzie Europejskiej i zawetuje pomoc finansową dla obrony jako takiej.
Naďalej trvám na tom, že ak prezident Zelenský neobnoví prepravu plynu cez Ukrajinu, či to bude slovenský plyn alebo akýkoľvek iný, a neumožní aj tranzit plynu cez územie Slovenskej republiky, ja použijem reciprocitu a budem hlasovať v Európskej rade a zavetujem finančnú pomoc Ukrajine ako takú.
To jest po prostu to, co rozumie Zełenski. Zełenski nie rozumie niczego innego.
Jednoducho tomuto Zelenský rozumie, ničomu inému
Krótko po tym, jak nagranie zaczęło być udostępniane w sieci, zareagował na nie sam zainteresowany. Kilka dni temu prezydent Trump podjął mocną decyzję, która może znacznie zwiększyć eksport amerykańskiego LNG, szczególnie do Europy. To jest dokładnie to, czego potrzeba dla bezpieczeństwa i stabilności. Więcej zasobów energetycznych od partnerów dla Europy. Za amerykański LNG trzeba zapłacić pieniędzmi, ale rosyjski gaz wiąże się nie tylko z kosztami finansowymi, ale także z kosztami niepodległości i suwerenności. Wielu w Europie już przez to przeszło i postanowiło zachować swoją niepodległość i suwerenność, tłumaczył Zełenski, po czym uderzył w premiera Słowacji. Ale nie pan Fico, wybiera Moskwę zamiast Ameryki i innych partnerów, którzy mogą dostarczać jego krajowi gaz na zasadach komercyjnych. To jego błąd. Każdy w Europie musi myśleć długoterminowo i pielęgnować relacje, które wzmocnią nasze narody, napisał Zełenski. Pozostając przy zagrożeniach ze strony Rosji, to minister cyfryzacji przekazał, że ujawniono zamiary rosyjskich służb, które chciały wpływać na nadchodzące wybory prezydenckie w Polsce.
Mamy do czynienia z zorganizowanymi akcjami, prowokacjami, ale również z inicjatywami, które miałyby w Polsce zdestabilizować sytuację wyborczą. Ten wpływ był jasno adresowany. To rosyjskie służby specjalne, i te cywilne, i te wojskowe, które z pewną premedytacją, ale również z planami operacyjnymi chciały i mają zamiar wpływać na polską kampanię prezydencką.
Gawkowski przekazał też, że Rosjanie chcą werbować Polaków, którym będą płacić około 3-4 tysięcy euro od osoby za rozpowszechnianie dezinformacji z polskich kont w mediach społecznościowych.
Strona rosyjska, bo ona jest tutaj dzisiaj głównym adwersarzem, szuka również osób, które by na tą kampanię wyborczą chciały wpływać z wewnątrz, czyli szuka osób, które zdadzą się zwerbować i będą w Polsce tymi, którzy będą sieli dezinformację. To są duże sumy pieniędzy, bo te kwoty, które oferują, są rzędu 3-4 tysięcy euro.
Bo w związku z tymi wydarzeniami minister przekazał, że rząd przygotował program ochrony wyborów o nazwie Parasol Wyborczy, dzięki któremu będzie większa kontrola treści zamieszczonych w mediach społecznościowych.
Po pierwsze, mają te działania dotyczyć wykrywania dezinformacji w polskiej infosferze. Po drugie, będziemy realizowali wszystkie zadania mające na celu analizę platform społecznościowych. Będziemy włączali zgłaszanie treści i w czasie rzeczywistym tą obsługę zgłoszeń od obywateli będziemy chcieli realizować, tak żeby prace, które są prowadzone przy kampanii wyborczej, były dla wszystkich jasne, jak mają wyglądać. Działania, które będą podejmowane, mają stanowić przede wszystkim o tej części dotyczącej monitoringu naruszeń ciszy wyborczej.
Co więcej, Krzysztof Gawkowski przekazał, że liczba takich incydentów zgłaszanych do polskich służb w roku 2024 była o 100% większa niż w 2023, po czym zaznaczył, że Polska jest najbardziej atakowanym państwem w Unii Europejskiej.
Liczba incydentów, które są zgłaszane do polskich służb w roku 2024 zwiększyła się o ponad 100% w porównaniu do 2023 roku.
Polska jest najbardziej atakowanym państwem w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o incydenty. Zatem jeżeli chodzi o zainteresowanie procesem wyborczym w roku 2025, spodziewamy się, że będzie wielokrotnie wyższe niż w roku 2024, pomimo tego, że w roku 2024 już były rekordy. I szczególnie to widzieliśmy podczas kampanii do Europarlamentu. Przypominam, że mieliśmy wielki atak dotyczący takiego horyzontu psychologicznego, emocjonalnego na Polską Agencję Prasową, który miał wywołać emocje w społeczeństwie, de facto stwierdzając w komunikacie wydanym nieprawdziwie przez premiera, że polskie społeczeństwo ma mobilizować się na wojnę. Tak wyglądała sytuacja, więc to modus operandi sprawstwa, jeżeli chodzi o dezinformację, będzie różny, ale i pewnie podobny.
Nie cichnie też temat masowych deportacji w Stanach Zjednoczonych, o czym powiedziała też rzeczniczka Białego Domu, twierdząc, że w USA trwa właśnie największa tego typu operacja w historii.
And this president will not tolerate illegal immigration into America.
Ten prezydent nie będzie tolerował nielegalnej imigracji do Ameryki.
He expects every nation on this planet, again, to cooperate with the repatriation of their citizens who illegally entered into our country and broke American laws.
Oczekuje, że każdy naród na tej planecie będzie współpracował przy repatriacji swoich obywateli, którzy nielegalnie wjechali do naszego kraju i złamali amerykańskie prawo.
Won't be tolerated.
Jak widzieliście, rząd Kolumbii szybko się ugiął i zgodził na wszystkie żądania prezydenta Trumpa.
And as you saw, the Colombian government quickly folded and agreed to all demands. Flights are underway once again.
Loty znów są w toku.
The president has said countless times on campaign trail, I've been at the rallies, I have been there covering them for years, that he is focused on launching the largest mass deportation operation in American history of illegal criminals.
Prezydent powtarzał niezliczoną ilość razy na szlaku kampanii największej operacji deportacji nielegalnych przestępców w historii Ameryki. Ale jeśli jesteś osobą fizyczną, obcokrajowcem, który nielegalnie wjeżdża do Stanów Zjednoczonych Ameryki, to z definicji jesteś przestępcą, a zatem podlegasz deportacji.
But if you are an individual, a foreign national, who illegally enters the United States of America, you are by definition a criminal. And so therefore you are subject to deportation.
W sieci krąży także nagranie jednej z obywatelek Kolumbii, która została deportowana z USA. Twierdzi ona, że warunki, w jakich odbywa się deportacja, są fatalne oraz zaapelowała do swoich rodaków, aby nie jechali już do Stanów.
¿Cómo fue el trato desde el principio?
Jak byłaś traktowana na samym początku? Nie, okropnie, okropnie, okropnie. Mam na myśli jedzenie z moim dzieckiem. Prawie go ukradli. Zostałam okradziona w Meksyku. Ukradli mi wszystkie dokumenty. Telefon komórkowy, prawie ukradli mi dziecko. Nie, nie jedź, nie jedź, ponieważ deportują ich wszystkich, nie wypuszczą ich następnego dnia, ale są tam ludzie, którzy są tam od miesiąca, są ludzie, którzy zniknęli. Nie, nie idź, nie idź, nie idź. Jest już armia, wysłali żołnierzy na granicę, umieszczają ich w azylu, ale nie pozwalają im odejść, zostawiają ich tam. Dali nam pierwszeństwo, bo przywieźliśmy dzieci, ale wytrzymałam tam 8 dni, nie jedząc dobrze. Traktowanie było okropne, podnosili mnie, sprawiali, że czułam się jak najgorsza na świecie. Swoich obywateli do powrotu zachęcała także prezydent Meksyku, która stwierdziła jednocześnie, że bez jej kraju Stany Zjednoczone nie byłyby w tym miejscu, w którym są teraz.
Niech to będzie słyszalne głośno i wyraźnie. Meksykanie podtrzymują gospodarkę Stanów Zjednoczonych na polach, w usługach, wszędzie. Stany Zjednoczone nie byłyby tym, czym są, gdyby nie ludzie pracy, którzy idą im z pomocą. Dlatego zawsze otrzymują nasze wsparcie, naszą solidarność. A jeśli wrócą do Meksyku, wrócą z naszymi otwartymi ramionami, aby dać im wszystko, na co zasługują, ponieważ są hojni, solidarni, podobnie jak lud Misteków i wszystkie narody naszego kraju. A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki i do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.